Z Barcelony wyruszyłem do Grenady samolotem 27 listopada 2024 roku. Najpierw pozwólcie, że przedstawię Wam Josepa Tarradellasa z lotniska Barcelona-El Prat. Port lotniczy Barcelona-El Prat imienia Josepa Tarradellasa, znany jako Port lotniczy Barcelona-El Prat, to międzynarodowy port lotniczy położony 15 km (9,3 mil) na południowy zachód od centrum Barcelony, leżący w gminach El Prat de Llobregat, Viladecans i Sant Boi, w Katalonii, w Hiszpanii. Jest to drugie co do wielkości i drugie najbardziej ruchliwe lotnisko w Hiszpanii, najbardziej ruchliwe międzynarodowe lotnisko w Katalonii, wyprzedzając Gironę, Reus i Lleidę, i szóste najbardziej ruchliwe w Europie. W 2019 roku lotnisko w Barcelonie obsłużyło rekordową liczbę 52686,314 pasażerów, co stanowi wzrost o 5,0% w porównaniu z rokiem 2018. Jest to węzeł komunikacyjny dla Level i Vueling oraz miasto docelowe dla Air Europa, Iberia, EasyJet i Ryanair. Transfer lotniczy Barcelona-Madryt, znany jako Pont Aeri w języku katalońskim lub Puente Aéreo w języku hiszpańskim, dosłownie most powietrzny, był najbardziej ruchliwą trasą na świecie do 2008 roku, z największą liczbą operacji lotniczych, 971 tygodniowo, w 2007 roku. Od lutego 2008 roku, kiedy otwarto linię kolei dużych prędkości Madryt-Barcelona, która pokonała ten dystans w 2 godziny 30 minut, rozkład jazdy został skrócony i szybko stał się popularny. 21 grudnia 2018 roku rząd centralny Hiszpanii zmienił nazwę lotniska na obecną nazwę na cześć pierwszego prezydenta Katalonii zgodnie z obowiązującą konstytucją Hiszpanii, Josepa Tarradellasa. Posunięcie to zostało szeroko skrytykowane przez Generalitat de Catalunya i separatystów z powodu braku konsultacji. Historia. Założenie i wczesne lata. Pierwsze lotnisko w Barcelonie, zlokalizowane w El Remolar, rozpoczęło działalność w 1916 roku. Nie miało jednak dobrych perspektyw rozbudowy, więc w 1918 roku otwarto nowe lotnisko w El Prat. Pierwszym samolotem był Latécoère Salmson 300, który przyleciał z Tuluzy do Casablanki. Lotnisko było wykorzystywane jako siedziba Aeroklubu Katalonii i baza dla floty cepelinów hiszpańskiej marynarki wojennej. Regularne połączenia komercyjne rozpoczęły się w 1927 roku od połączenia z Półwyspu Iberyjskiego do lotniska Madryt Cuatro Vientos. Była to pierwsza trasa Półwyspu Iberyjskiego. W czasach II Republiki Hiszpańskiej El Prat było jedną z baz LAPE, Líneas Aéreas Postales Españolas. W 1948 roku wybudowano pas startowy, obecnie nazywany pasem startowym 0725. W tym samym roku pierwsze zagraniczne połączenie zostało uruchomione przez Pan American World Airways do Nowego Jorku, przy użyciu Lockheed Constellation.
W latach 1948-1952 wybudowano drugi pas startowy, pas 16-34, prostopadły do poprzedniego, zbudowano również drogi kołowania i terminal dla pasażerów. W 1963 roku lotnisko osiągało liczbę pasażerów przekraczających milion pasażerów rocznie. W 1965 roku zbudowano nową wieżę kontrolną lotów, Control Tower. W 1968 roku otwarto nowy terminal, który istnieje do dziś jako Terminal 2B. 3 sierpnia 1970 roku Pan American World Airways zainaugurowały regularne połączenie między Barceloną, Lizboną i Nowym Jorkiem, obsługiwane przez Boeinga 747. 4 listopada tego samego roku Iberia uruchomiła połączenie Air Shuttle między Barceloną a Madrytem Barajas. Kilka lat później, w 1976 roku, zbudowano terminal specjalnie dla transportu lotniczego na Półwyspie Iberyjskim oraz terminal wyłącznie dla ładunków, dołączoną pocztę i rampę lotniczą dla ładunków lotniczych. W 1977 roku lotnisko obsługiwało ponad 5 milionów pasażerów rocznie. Od końca lat 70. do początku lat 90. lotnisko było wstrzymane w ruchu i inwestycjach aż do letnich Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie w 1992 roku. El Prat przeszedł poważny rozwój polegający na modernizacji i rozbudowie istniejącego terminalu, który stał się znany jako Terminal B, oraz budowie dwóch kolejnych terminali po jego boku, znanych odpowiednio jako terminale A i C. Rozwój od 2010 roku. Nowy Terminal 1 został otwarty 16 czerwca 2009 roku i zajmuje powierzchnię 545 tysięcy metrów kwadratowych, 5 866 331 stóp kwadratowych. 70% dzisiejszych lotów odbywa się z terminalu pierwsze. Dawne terminale A, B i C są teraz znane jako terminale 2A, 2B i 2 centy. Ze względu na znaczny spadek ruchu lotniczego po 1999 roku i kryzys w sektorze lotniczym w 2001 roku, wiele operacji czarterowych z Girony i Reus zostało przekierowanych do El Prat, co pomogło lotnisku przetrwać kryzys. 1 lutego 2014 roku lotnisko Barcelona El Prat było pierwszym hiszpańskim lotniskiem, które otrzymało codzienny lot Airbusem A380-800 na trasie Emirates do międzynarodowego portu lotniczego w Dubaju. Linie Emirates oferują również drugi lot dziennie, również obsługiwany przez A380-800. International Airlines Group, IAG, ogłosiła w grudniu 2016 roku loty z Barcelony do USA, Ameryki Łacińskiej i Azji na lato 2017 roku. IAG, utworzona przez British Airways, Iberia, Vueling i Aer Lingus, stworzyła Level, drugą po Norwegii linię lotniczą, uruchamiającą tanie loty długodystansowe z katalońskiego miasta.
Ogłosili loty od czerwca 2017 roku do Los Angeles, Auckland, Punta Cana i Buenos Aires. 14 października roku 2019 roku lotnisko stało się pierwszym celem protestujących po skazaniu przywódców niepodległościowych Katalonii. Rano, wezwane przez demokratyczne tsunami, tysiące ludzi zgromadziły się we wszystkich wejściach i halach, zakłócając normalne funkcjonowanie. Katalońska policja nakazała zamknięcie wszystkich usług transportowych, autobusowych, metra i kolei, aby uniknąć dalszego napływu demonstrantów. Blokada głównej drogi dojazdowej, autostrada C32, z ludźmi spacerującymi między terminalami a centrum miasta sprawiła, że taksówki i inne usługi stały się niedostępne. Rozmieszczenie oddziałów prewencji z Gwardii Cywilnej, Policji Narodowej i Mossos d'Esquadra w celu eksmisji protestujących doprowadziło do masowych konfrontacji, w wyniku których dziesiątki osób zostało rannych. Korzystając z mediów społecznościowych, organizatorzy odwołali akcję w nocy, ale zakłócenia trwały nadal. W ciągu 14 października odwołano ponad 100 lotów, a 20 kolejnych zostało zapowiedzianych na następny dzień przez głównego operatora, firmę Vueling. Operacji. Lotnisko w Barcelonie w maju 2014 roku. Linie lotnicze. Większość ruchu na lotnisku w Barcelonie odbywa się w kraju i Europie, w której Vueling ma swoją bazę operacyjną. Połączenia międzykontynentalne w ostatnich latach nie generowały znaczącego ruchu pasażerskiego. Na początku XX wieku pasażerowie na lotnisku przewieźli swoją liczbę, a liczba operacji znacznie wzrosła. Ruch tanich linii lotniczych znacznie wzrósł, zwłaszcza po utworzeniu baz operacyjnych przez Vueling i Clickair na lotnisku. Vueling i Clickair połączyły się w lipcu 2009 roku, działając pod nazwą Vueling. Z lotniska operują inne tanie linie lotnicze, w tym Ryanair, EasyJet, Norwegian Air International, EasyJet Switzerland, Wizz Air i Transavia. Nowa baza została utworzona na lotnisku we wrześniu 2010 roku. Infrastruktura. Lotnisko posiada trzy pasy startowe, dwa równoległe, oznaczone jako 06L, 24R i 06R, 24L, ten ostatni został otwarty w 2004 roku, oraz pas startowy 02, 20. Znajdują się tu dwa terminale, T2, który jest sumą poprzednich terminali A, B i C, zlokalizowany po północnej stronie lotniska oraz T1, po stronie zachodniej, który został otwarty 16 czerwca 2009 roku. W 2014 roku oba terminale posiadały łącznie 268 stanowisk odprawy i 64 bramki wejścia na pokład. Operacje na lotnisku są ograniczone wyłącznie do lotów według wskazań przyrządów IFR, z wyjątkiem lotów sanitarnych, awaryjnych i rządowych VFR. W 2009 roku ukończono plan rozbudowy, Plan Barcelona 18, dodając trzeci budynek terminalu, również zaprojektowany przez Ricardo Bofilla, i wieżę kontrolną. Zbudowano również dodatkowy pas startowy 07R25L.
Lotnisko stało się zdolne do obsługi 55 milionów pasażerów rocznie, wzrost z 33 milionów w 2007 roku. Lotnisko powiększyło się z 8,45 do 15,33 km2, 3,26 do 5,92 mil kwadratowych. 19. Dalsza rozbudowa miała zostać zakończona do 2012 roku wraz z nowym terminalem satelitarnym, który miał zwiększyć przepustowość do 70 milionów pasażerów rocznie, co zostało lepiej wyjaśnione w sekcji Terminal T1. Terminali. 16 czerwca 2009 roku otwarto nowy terminal 1, zaprojektowany przez Ricardo Bofill Toler de Aquetinte. Terminal lotniska ma powierzchnię 548 tysięcy m2, 5 900 000 stóp kwadratowych, rampę lotniczą o powierzchni 600 tysięcy m2, 6 500 000 stóp kwadratowych, 13 tysięcy nowych miejsc parkingowych i 45 nowych bramek z możliwością rozbudowy do 60. Terminal ten jest również w stanie obsługiwać duże samoloty, takie jak Airbus A380-800 czy Boeing 747-8 i. Terminal obsługuje zarówno loty do strefy Schengen, jak i spoza niej. Jest podzielony na 5 modułów, z których moduł A obsługuje loty do Madrytu, moduł B obsługuje loty Schengen, moduł C obsługuje loty Air Nostrem, moduł D obsługuje loty europejskie poza strefą Schengen, a moduł E obsługuje loty pozaeuropejskie poza strefą Schengen. Na jego terenie znajdują się 258 stanowisk odprawy, 60 pasów startowych, niektóre są przygotowane dla A380 z podwójnymi pasami odrzutowymi. 15 karuzel bagażowych, jedna nowa karuzela odpowiada czterem karuzelom w starym terminalu. 12 tysięcy miejsc parkingowych, oprócz 12 tysięcy już w terminalu 2. Lotnisko będzie w stanie obsłużyć 55 milionów pasażerów rocznie, w porównaniu z 30 milionami ludzi przed jego budową i osiągnie 90 operacji na godzinę. Rozbudowa lotniska, w którą zainwestowano łączną kwotę 5,1 miliarda euro, kiedy obejmie nowy terminal satelitarny i modernizację istniejących terminali. Budżet etapu inżynieryjnego terminalu południowego wynosił 1 miliard euro. Planowana jest budowa terminalu satelitarnego T1S lub Terminal 1 Satellite w języku katalońskim, biorąc pod uwagę, że lotnisko jest na skraju przepełnienia z powodu braku przepustowości w istniejących terminalach. Terminal ten będzie znajdował się 1,5 km od obecnego terminalu T1, za poprzecznym pasem startowym 0220. Dzięki temu lotnisko będzie mogło zwiększyć swoją zdolność przewozową do 70 milionów pasażerów rocznie. W terminalu jednym znajdują się dwie poczekalnie. Terminal 2. Terminal 2 jest podzielony na trzy połączone ze sobą sekcje, znane jako Terminal 2A, 2B i 2 Centy.
Terminal 2B jest najstarszą wciąż używaną częścią kompleksu, pochodzącą z 1968 roku. Terminale 2A i 2 Centy zostały dodane w celu zwiększenia przepustowości lotniska przed przybyciem letnich Igrzysk Olimpijskich w 1992 roku, które odbyły się w mieście. Ricardo Bofill zaprojektował również tę ekspansję. Terminal ten jest w większości zajmowany przez tanie linie lotnicze, chociaż istnieją pewne linie lotnicze oferujące pełen zakres usług, które również korzystają z tego terminalu. Po otwarciu terminalu 1 w roku 2009 roku, terminal 2 stał się prawie pusty, dopóki władze lotniska nie obniżyły opłat za lądowanie, aby przyciągnąć tanich i regionalnych przewoźników do zaterminalu. Chociaż to pomogło, kompleks nie jest nawet bliski pełnej przepustowości, a terminal 2A jest obecnie nieużywany do odlotów. Terminal 2 Centy jest używany tylko przez loty EasyJet i EasyJet Switzerland, przy czym loty do Wielkiej Brytanii i innych miejsc docelowych poza strefą Schengen korzystają z bramek M, podczas gdy loty do miejsc docelowych w strefie Schengen korzystają z bramek R. Terminal 2B jest najczęściej używany przez Ryanair i inne, takie jak Transavia. T2A jest przystosowany do dużych samolotów, takich jak Boeing 777. Terminal jest również podzielony na strefy bramek, w których loty do miejsc docelowych w strefie Schengen korzystają z bramek U, a loty do miejsc docelowych spoza strefy Schengen z bramek w IE. Transport naziemny. Szyna. Pociąg.
Cabin crew, for takeoff.
Osobny artykuł, lotnisko Rodalies de Catalunya. W terminalu 2 znajduje się stacja kolejki podmiejskiej Rodalies Barcelona na linii R2, która kursuje co 30 minut do Macanet Massanes, obsługując kilka stacji w centrum Barcelony, w tym Barcelona Sants i Passeig de Gracia, zapewniając połączenia z systemem metra w Barcelonie oraz krajowymi i międzynarodowymi usługami kolei dużych prędkości. Pasażerowie kolei jadący do terminalu 1 muszą wsiąść do autobusu przesiadkowego z terminalu 2B do terminalu 1. W ramach dużej rozbudowy lotniska budowany jest nowy pociąg wahadłowy, który bezpośrednio połączy Terminal 1 z Barcelona Sants i Passeig de Gracia, zapewniając szybsze i częstsze podróże między lotniskiem a centrum miasta. Oczekuje się, że od listopada 2023 roku nowa linia zostanie uruchomiona w 2026 roku, 6 lat później niż pierwotnie przewidywano. Metro. Osobny artykuł, Metro w Barcelonie linia 9. Od 12 lutego 2016 roku lotnisko jest połączone z Barceloną linią 9 metra w Barcelonie, ze stacją w każdym terminalu, stacją Aeroport T1 znajdującą się bezpośrednio pod terminalem lotniska T1 oraz stacją Aeroport T2 w pobliżu stacji kolejowej Aeroport w terminalu T2. Linia łączy się z kilkoma liniami metra w Barcelonie obsługującymi centrum miasta.
Droga. Autostrada C32B łączy lotnisko z głównym węzłem komunikacyjnym między obwodnicą Ronda de Dalt w Barcelonie a głównymi autostradami. Na lotnisku znajduje się około 24 tysiące miejsc parkingowych. Autobus. Autobus miejski Transports Metropolitans de Barcelona, TMB, linii 46 kursuje z Alei Paral·lel. Hotel Aerobus oferuje bezpośrednie transfery z pociągów T1 i T2 do centrum miasta przy Placą Katalunia. Inna firma oferuje transfery z lotniska w Barcelonie na pobliskie lotniska, takie jak lotnisko Reus lub Girona Costa Brava, stolice prowincji i krajów oraz połączenia z Francją lub Andorą. Samolot startuje z pasa startowego do miasta Grenada. Zamawianie przejazdów.
Grandes como elevadores deberán estar apagados y asegurados. Recuerden, en caso de evacuación, no deben llevarse el equipaje de mano. Muchas gracias.
We arrive in Grenada. The plane is landing now. You can see the highway, the car in the highway.
Los dispositivos más grandes, como ordenadores, deberán estar apagados y asegurados. Tengan cuidado al abrir los compartimentos superiores y no olviden sus efectos personales. Ha sido un placer acompañarles. Gracias por elegirnos.
Si us plau, continueu asseguts i amb el cinturó de seguretat posat fins que l'avió s'aturi completament i el senyal lluminós del cinturó s'apagui. Aneu amb compte a l'hora d'obrir els compartiments superiors i no us oblideu cap objecte personal. Ja podeu utilitzar els telèfons mòbils i dispositius electrònics. Ha estat un plaer acompanyar-vos en aquest vol. Gràcies per triar-nos.
For your speed and efficiency, the boarding of the aircraft will be in groups of 5 rows. When the seatbelt sign goes off, please remain seated until instructed by the cabin crew. Double check that you have not left any personal belongings on board. If you have any items that you no longer needed, or you can from them. Please off the plane or in the terminal building. Thank you for your cooperation. Para garantizar un proceso de salida más rápido y eficaz.